Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem Finlandia, wódka. Ale coś mi tutaj to słońce... Jak nie było słońca, to nie było, a teraz jest i robi mi tutaj takie cienie. Ale e, najważniejsze tutaj nie jestem ja, tylko ten produkt. E, wódka z Finlandii, czterdzieści procent, e, robiona z czystej wody lodowcowej i z jęczmienia Suomi, czyli z Finlandii. No i tak naprawdę tutaj powtarzają to po polsku. Wódka z najlepszego fińskiego jęczmienia dojrzewającego w promieniach słońca północy i krystalicznie czystej wody z polodowcowego źródła. W nowoczesnym procesie destylacji powstaje wódka o czystym, delikatnym smaku, idealnie pasująca do koktajli, picia w szotach lub na lodzie. Po prostu pijcie jak chcecie. Dobrze. Mamy dozowniczek. Bardzo ciekawa rzecz. W Anglii ciężko to dostać, taki dozownik. Większość rzeczy jest bez dozownika. A tu proszę, nawet w takiej półlitrówce jest. Zresztą półlitrówkę ciężko dostać w Anglii. Przeważnie jest to zero przecinek siedem albo litr. Okej. No to, no cóż. Wódka jest klarowna. Bardzo ładnie wygląda. Aromat taki lekko spirytusowy, ale czysty. Tak jakby lekka słodycz. Ogólnie bardzo fajnie. Dobra, przejdźmy do smaku. Wasze zdrowie? Bardzo fajnie. Lekko, lekka słodycz, fajna kremowa konsystencja, e, bardzo ładnie zbalansowany smak, e, alkohol. Troszkę później, jak już przełkniecie, to są te takie właśnie pieprzne, e, ostre nuty alkoholowe, które później rozgrzewają przełyk. I to się nawet sporo utrzymuje, ale jest to w miarę przyjemne.
Oczywiście następny łyk jest jeszcze delikatniejszy, jeszcze bardziej wchodzi i nie ma takiego odoru. Nie, jest bardzo fajnie. Oczywiście nie pijcie ciepłej całkowicie, szczególnie w takie upały, no to każda wódka wtedy będzie śmierdzieć spirytusem, ale naprawdę fajna, e, klarowna taka, przyjemnie się ją pije. No i tak jak napisane na etykiecie, dobra do wszystkiego. Można zrobić dobry koktajl, można pić czystą, można pić na lodzie, jak ktoś lubi tak pić, albo tak jak w znanej scenie z filmu, e, lód do ust i dopiero. Tak też można. Róbcie jak chcecie, aby Wam smakowało. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podoba mi się ta wódka, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał każdy nowy film na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. A przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. Wasze zdrowie!